Siema, witam, z tej strony Sirbolsik. Dzisiaj mamy kolejny dzień wojny. Sorry od razu z góry za jakość dźwięku. Znowu słuchawki przerąbałem? Nie wiem. Były pół godziny temu i nie mam. Ale nie mam czasu na szukanie. 23 minuty do końca. Ładna już jest przewaga. Prawie 600 punktów. Ponad. Prawie. I szturm. Czyli wszystko jest bardzo szybko. No i dobra. Co tu mamy? 1900, 600 tu jest. 4200, 1900, 4, 4, 3900, 4. Freya. Co robię? To była jakaś Francja, pamiętam. Tu mi odpowiada zielony kolor. I wezmę zielonym. Ale nie. Bez kaszleka właśnie. Tak? Dobra. Lecim. Liczymy na dobrą walkę. Kolumbijczyków pokonajmy, mam nadzieję, że do zera. Powiem szczerze, na razie straszna dupa. Kirill jeszcze, cholera. Nie ściągnę Kirilla. Teraz go zdejmę. Teraz go zdejmę i powinien się naładować. Jest. Ale Freya. Najpierw usuwamy im wzmocnienie obrony. I teraz weźmiemy wszystkich, zaatakujemy. O cholerka. Czachów nas walnie, na pewno. Muszę Freję pierwszą rozwalić. Jak Freya padnie, to będę w domu. Oby tylko Łojza mi padła. Jest. I czy... Cholera.
Kurde, powiem szczerze, no lipa jest, lipa straszna. Dobra, Frey się pozbędziemy. Okej. Tutaj tego też. Okej. Bardzo to pójdzie. Ua, zwycięstwo. No klocki słabo podeszły, powiem szczerze. Nie było za dużo klocków, <clears throat> ale weszło. Jest ok. 89 punktów. Myślę o tym. Elena 4400 to dużo, ale 3800 jest Wukong. Dobra. <clears throat> Próbujemy. I na tym zakończymy. Spróbować zawsze można. <laughs> Tylko tyle. Cholera. Ajajajajaj. Dobrze byłoby się zaktywować. Tutaj coś. Żebyśmy mieli. Cholera. O Jezus Maria. Już po mnie. Porażka. Liczyłem na klocki. 4 punkty. Kurde, dwóch niebieskich. To tak nie bardzo. Nie, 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 nie bardzo. Poza moim przedziałem są punktowym.
No i co? No to szukamy. No i <clears throat> full żółty. Dlaczego? Z lekarzem full żółty? Z full żółty lepiej mi wychodziło, to mi się wydaje. Full kolorem. No super, widzicie, no kolory mam przeokrutnie dużo. Żółtego. Coś dopisało chwilę. Jeszcze jeden żółty wszedł mi. No kurczę, jeden żółty. O jest. Dzięki Bogu chłopakom podeszły klocki, bo byśmy byli w dupie. No mi tak słabo poszło. To, co się wyprawia, to jest masakra. Słyszałem od chłopaków właśnie, że jest lipa z klocuszkami. Ale mówię, ach, marudzenie. No i sami widzicie. Mamy marudzenie. Dobrze byłoby się przenieść na prawą stronę. Ale nie mogę. Już mogę. Dlaczego na prawą? Bo muszę... Łatwiej jest mi będzie żółtych tutaj uderzyć żółtymi. O cholera. O cholera. Niż tutaj w tych. Już po zawodach. Nic nie zrobię już. Niestety. Ale też jak widzicie, no nie mam do ataku słabych. 4000 średnio atakuje.
Dlaczego tak? No bo nie jestem pod presją. Byle zagrać jakieś punkty, wygrać. Niektórzy muszą na chama. Oni powinni, przeciwnik powinien na chama. My jesteśmy w tej komfortowej sytuacji, że nie musimy iść na ilości punktowe. Więc nie atakuję słabych. Spróbujemy tak. Mam nadzieję, że dużo wejdzie klocków czerwonych. O Jezus. Ale zlamiłem. Masakra. Kurczę. No klocki to jest bajer w tej grze. Mam wrażenie. No masakra. 7 punktów. Boż. O Jezus, nie. Ile mam? 2500. Nie ma co, 4400. Masakra. Kiepska wojna w moim wykonaniu. No ale cóż.
Dobra, wygrana. Straszne. Boż, masakra. 229. <clears throat> Poniżej mojego minimum. Miał być minimum to wiadomo 300. Masakra. I po wojnie. Zobaczmy nagrody. Lipa. Zwycięstwo fajne. No ale pamiętacie, że w ogóle mi nie podeszły klocki. Kloc nie oddałem ataków. No to nagrody do dupy będę miał na pewno. <sighs> Masakra. Kolumbia pokonana. Tak mi się wydaje, że to jest Kolumbia. Czyż język taki rosyjski. No, ruskie jakieś inne. Nic. No cóż, jednym słowem zwycięstwo, ale zobaczcie. Masakra. Tym, że u nich dużo ludzi nie oddało ataków. No, to dzięki temu wygraliśmy. No cóż, no dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że w kolejnym będzie jeszcze lepiej. Trzymajcie się. Hej!